Hejka moje arbuziki, witam was w kolejnym odcinku na kanale. To jest mój pierwszy odcinek i no drugi. I dzisiaj będziemy pozdrawiać ludzi oraz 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 takich innych. Ym, właśnie pozdrawiam Britney. Dała mi grafika. Ja dałam jej dripa. To ona też nagrywa. Możecie wpadać na jej kanał. Po... Nazwa jej kanału to po prostu Zuza. Zapraszam. Napiszę do wszystkich i wtedy się zobaczymy. Jeden. Dobrze. Jak widzicie, biorę sobie nagrody. Jak chcecie, to możecie mnie zapraszać, dawać prezy. Ja bardzo będę wdzięczna. A co pięć chyba subów, to będzie jedno loso na dripka albo ołówki, albo unikaty jakieś. Zapraszajcie mnie, znam paru znam, żeby was przyjąć. I w ogóle możecie mi dawać pozdra, artbooki, dajcie subskrypcję, łapkę w górę. Będę, ba- będę bardzo wam wdzięczna. Ym, możecie też, możecie też moje artbooki zobaczyć. Tutaj ołówki mam jedenaście już zgłoszeń. Ale chcecie wystąpić w odcinku albo niedługo na jeden, na pięćdziesiąt subskrypcji ym, będę live'a nagrywała. I też można właśnie mnie zapraszać. Ym, wymiany, już wymianę miałam. Pokażę wam historyczne. Widzicie, co ja nie dałam.
Wiecie co? Możecie mi dawać prezenty. Będę bardzo wam wdzięczna. Możecie mi kupywać listem. Um, oczywiście dałam Britney, ona mnie pozdrowiła na odcinku. Um, dałam różne imprezy, wymieniałam się. To taki krótki odcineczek. Jak chcecie, to mogę dalej nagrywać. Jak chcecie. Ym, dobrze, to będzie już koniec papatki.